I jeszcze tak przed startem tego filmu chciałbym pozdrowić moich wszystkich wspierających z września, a są nimi Grzybek, Speedy, Mikołaj Magierski, Asinfan, kanał został usunięty, Parotix, Timulson, Szymek, Dawid Packer, Volti, E X T R, Kubarix sto dwadzieścia trzy, Oski Boski Ty, Siema, jestem Dominika, Drakenix, Wix, Pietruszka, Giga Truskawka, X D, Soda Cops, Lodomirek i Animek trzysta pięćdziesiąt siedem. Dziękuję i pozdrawiam. Siema, jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie z moimi widzami w The Longest Answer Wins, a są nimi Minox, Speedy i ty
Ja?
Siema widzowie.
i Sansi Boy jedenaście.
Ema, no.
W takim razie słuchajcie, zaczynamy gierkę, no i słuchajcie, oczywiście na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę y, pod tym filmem i tutaj y, mamy, co my tutaj mamy za pytanie? W jakimś domu co znajdziemy, y, nie wiem, y, nie wiem, doors, drzwi znajdziemy? Zaliczyło mi? Nie zaliczyło. No a wy widzowie pamiętajcie, że jeśli chcecie wziąć udział w kolejnym filmie z moimi widzami, to wbijajcie na Discorda, macie link w opisie. Yy, dobra, to akurat jest łatwe.
Dobra, nie.
To jest łatwe.
No, bardzo.
Dobra, w ogóle tutaj oddalę tak, żebyście widzieli, słuchajcie, odpowiedzi innych graczy też. Sans w ogóle już odpadł, Sans Boy. Yy, także dobra, lecimy sobie dalej.
To jest.
Nie wiem, dziwne, ale okej.
Hmm, nie znam tym.
Okay.
Chciałem
Mm.
O, nie zadziałało.
chyba z Batmana na
Ale mi teraz słabo idzie w ogóle, nie potrafię się skupić totalnie. Aha, i odpadłem, no nie, odpadłem.
Ja to wygram.
Dobra, w takim razie...
Ajajaj.
Głosujemy Saminoxa.
Ej, dobra, w ogóle ja na początku się tak skupiłem jakby na wstępie, bo tutaj w tej gierce jest ym, mega szybko wszystko się dzieje i, i musiałem najpierw wstęp <laughs> zrobić i nawet nie mogłem w sumie y, nic zrobić na początku.
Dawaj Minox.
Ale dobra, zobaczymy, kto tam wygra. Uwaga, mamy tutaj konkurencję. Kto to wygra?
Ja będę sobie pisał na koniec, że nikt nikat.
Dobra, zobaczmy, tam obserwujemy dwóch graczy, dwóch graczy został, wielki finał, wielki finał, tutaj jest na razie dosyć duża przewaga. W ogóle, czy ja tam mogę jakoś sobie pójść y,
Kurde.
No,
na dół, czy ja mogę tam zeskoczyć? Nie, nie mogę, okej, czyli nie można tam zeskoczyć na dół.
Kurwa.
Dobra, jakie macie pytanie? Aha, dobra, o, no i, no
A i wygrałem.
Ale
i wygrałeś, więc gratulujemy,
no szybka runda.
No i S, i S.
Brown Kuba. Yy, okej, gratulujemy. Dobra, w takim razie lecimy sobie, słuchajcie, z drugą rundą. No i dobra, tutaj już mogę się normalnie skupić, normalnie mogę grać. W takim razie zaczynamy. Nie mam <laughs> pojęcia totalnie, jaka na to może być odpowiedź. Yy, I tutaj nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek będzie miał
Zależy.
Powiedział.
jakąś, no nikt tego nie wiedział. Lecimy sobie dalej. Yy, okej, okay, yy, nie wiem, yy, może to mi zaliczy. Uwaga, zobaczmy.
Ja na koniec, ja na koniec daję.
Nie, nie zaliczyło mi. Yy, czemu
Dobra,
Udało się.
mi... Ej, nie mogę pisać, co jest?
na koniec, na koniec, na koniec.
Aha, bo już nie można drugi raz odpowiedzi?
No bo tylko raz można.
Aha, no to mi nie zaliczyło, no nie, mi nie zaliczyło
Dobrze.
Co napisałeś?
odpowiedzi w ogóle.
Ja napisałem joke.
Ja smiling.
Ja smile, bardzo smile.
Yy, yy,
Pisze się
Ojojoj.
name one of Santa... Dobra, to jest, to jest bardzo łatwe.
To
Jak się, jak się pisze Rudolf?
Nie, nie.
ja nie wiem, jak to się pisze.
Ej, dlaczego?
Nie?
Aha, dobra, bo to przecież trzeba po angielsku. No nie, zapomniałem, najgorzej.
Ale nie, ja napisałem po angielsku i też mi zaliczyło.
O, i odpadłem.
No
Napisałem po
Jakim cudem
nie.
angielsku.
Speedy żyje?
Zapomniałem, że to trzeba po angielsku. <laughs> No nie. Dobra, w takim razie znowu muszę obserwować <laughs> widzów.
Kurde.
Dobra, w takim razie zobaczmy, kto to wygra. Tutaj już y, Speedy y, prawie w wodzie tonie, ale dobra, wyszedł tutaj z wody na deski.
Dobra.
Dobra, zobaczmy.
Ja nie wiedziałem, jak to typowe się pisze.
O, Stan znowu odpadł, czyli znowu we dwójkę obserwujemy.
Ale dlaczego ja umieram?
O, no i Speedy znowu wygrał, co jest? <laughs> Gratulujemy po raz drugi.
To jest wami. Brawo.
Ej, ale Speedy i ty byliście na tym samym poziomie, a Speedy nie umarł.
<laughs> Jak?
Speedy oszukuje.
Dzisiaj ja nie oszukuję, ja tutaj
No.
Speedy oszukuje.
wszystko jest nagrane.
Byłeś też razem z nami na poziomie, a jako ty jedyny nie umarłeś.
Bo ja miałem więcej bloków.
Lecimy z trzecią giereczką, zobaczymy, może teraz ktoś inny wygra, w takim razie lecimy. Yy, dobra, yy, to mi na pewno musi uznać, jak to nie będzie.
Lecimy.
Dobra, udało mi się i mamy tutaj chyba porówno wszyscy na razie. Ej, co jest?
<laughs> Tak.
No.
Trzeci jako jedyny się wyróżnia.
Ale ja, ja napisałem jako jedyny co innego, ja napisałem jako jedyny co innego.
Trzeci się wyróżnia. Trzeci jest specjalny.
Dobra. Lecimy dalej.
Zrozumiałem coś innego.
Yy, dobra, to, dobra, yy, nie wiem. Tylko najgorsze jest to, że tutaj nie można wpisywać kilku kolorów. W sensie kilku jakby odpowiedzi nie można dać, więc dobra, daję...
Dobra, ja ostatni.
Yy, tak jest,
Ja ostatni.
O, teraz ja jestem trzecim.
dobra, udało mi się. Tutaj na razie każdy dał ten sam kolor, co jest?
Aha, nie zadziałało.
Dobra, lecimy dalej. Ej, tutaj idzie nam jak widać coraz lepiej.
Dwa blaki.
Już ta runda jest naprawdę spoko, nie? To jest ciężkie pytanie. Co my potrząsamy przed użyciem? Nie wiem, yy, kurczę, ciężko jest mi
Nie! Miałem takie długie,
Mam. Rin.
powiedzieć.
miałem takie długie słowo i mi je zaliczyło.
Ja, ja nie będę tu, ja nie będę tutaj jakby yy, ściągał od innych, więc to tutaj jakby nie będę patrzył na inne osoby, żeby tutaj grać uczciwie, yy, więc jakby nie będę wpisywał tego samego oczywiście, ale dobra.
Literówka. O kurde.
Coś innego oprócz mówienia, czego nie można robić podczas jedzenia. Yy, dobra, to mi na pewno nie zaliczy. No, wiedziałem. Yy, dajmy sobie... Co używamy w klasie? Myślę, że tego. No i to była dosyć dobra odpowiedź, ale tutaj jednak jestem chyba najniżej.
Jesteś najniżej do nas.
Nie, jesteśmy, jesteśmy na równo tutaj, ja i Speedy. Co bierzemy? Dobra. To na pewno bierzemy. Tak jest. Dobra, ej, dobra, idzie nam z każdą rundą coraz lepiej.
O kurde.
Ojoj.
Teraz już jest naprawdę grubo, nie?
Dobra, widzowie, teraz będzie.
Yy, dobra. Yy, smak lodów, lecimy. Tak jest. I co, jest koniec? A nie, dobra, bo tamte dwie osoby odpadły.
Nie, nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Dobra, ale rywalizacja.
Dobra, czyli, czyli zostaliśmy, ale teraz wielki finał.
Ty masz o jeden więcej ode mnie.
Jak się pisze truskawka, ja mam.
Dobra, uwaga, wielki finał. Czy w końcu wygram, wygra ktoś inny niż Speedy?
Ja też nie wiem, jak się pisze truskawkę.
Uwaga.
Kurde, myślimy tak samo z miną.
Yy... Dobra, szybko, błagam, oby to było... W... Tak jest. Ja nie wierzę. Dobra, ej, teraz już, już jesteśmy po kolana zanurzeni. I kto to wygra?
Się moczą.
Trzeci wygra, trzeci wygra.
Yy, dobra. To będzie tak, to będą zęby. Tak jest, udało się.
No, ale rywalizacja.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
Jak się pisze zęby? Są zęby.
Lecimy, lecimy.
On się tak stresuje.
Szybko. I uwaga. Co jest?
Kto wygrał? Ty wygrałeś.
Remis. Remis.
A nie, nie ma.
Dobra, czyli mamy remis.
Mhm.
No i pora na kolejną gierkę, także lecimy, kolejna runda. Ojejku, to będzie ciężkie. Nie wiem, co, co tutaj można odpowiedzieć.
A no.
Ja nie wiem.
Niektóre pytania są trudne, nie wiem.
Ja nie odpowiem.
Iglo. Jak się pisze iglo?
A nie, iglo.
Okej, dobra. Y, dajmy jakiś, jakiś y, kolor, który ma dużo tych. Dobra, nie wiem. Lecimy po prostu z takim kolorem na przykład.
Dlaczego nie zaliczyło mi purple? Halo.
Mm, Ja chciałem już brać tutaj yellow, bo akurat zauważyłem od osoby y, po lewej. Aha, to już w ogóle było.
Ja już odpowiedziałem, ja już odpowiedziałem, a ty jeszcze nie przeczytałeś.
To już w ogóle było wcześniej to pytanie. Lecimy, dobra.
Dobra, umieram. Do zobaczenia, widzowie. Do zobaczenia w piekle.
Aha, czyli niestety tutaj Sans odpada. Okej, dobra. Mm, tylko czy to będzie w liczbie...
Yy, ojej.
Dobra, dajmy tak. Tak jest, zaliczyło mi. Bardzo fajnie.
Ja napisałem w liczbie mnogiej, jaki jestem debil.
No właśnie, ja się zastanawiałem, czy pisać w liczbie mnogiej, czy pojedynczej, ale zostawiłem pojedynczą. To jest właśnie najgorsze w tej grze, że też trzeba się zastanowić, co wpisać, bo jest tylko jedna e, jakby możliwość wpisania, co nie? Jedna jakby próba. Y, dobra, dajmy coś takiego. Dajmy coś takiego. Tak jest! I wychodzę na prowadzenie w tym momencie. Dobra. No i Speedy tym razem odpada, więc w tym momencie już punkta nie zdobędzie. Teraz mamy wielki finał pomiędzy mną a Minoxem.
Nie dodaj wygrać widzowi. Dla widza.
Tutaj... <laughs> Le... O nie, dobra, ale tutaj akurat nie wiedziałem, jaka jest odpowiedź, ale na razie i tak
Dla widza.
Ja już mączą.
przeważam. Dobra. Dajmy sobie coś takiego. Tak jest, dobra, jest taka odpowiedź tutaj w tej gierce.
To wygląda jak Squid Game jakiś.
<laughs> No, mogłaby być taka konkurencja w Squid Game.
Więc do widzenia.
No i wygrałem, dobra, udało mi się wygrać, bardzo fajnie.
Wow, trzeci.
W ogóle tam, jakie nasze wielkie ludki biegają na górze, patrzcie, tam jesteśmy na podium w ogóle.
Dla widza.
No i kolejna runda, w takim razie uwaga. Yy, dobra, to myślę, że tutaj większość osób będzie miała taką samą odpowiedź.
No kurde.
Yy, bo to jest w sumie taka odpowiedź, która się nasuwa od razu na...
Pisz.
Yy, no tutaj od razu...
A jest, a i- można Enter kliknąć, czy trzeba go?
Można
Enter można.
Można enter, można, można.
Debil.
Nie wiem, tak mi pewnie mówicie, bo nie zaliczy.
Ale to nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia.
Nie.
Nie no. Nie, nie.
Dobra, dajmy coś takiego.
Nie.
No i nie ma. Nie ma ogrodu.
Kom.
Nie ma ogrodu.
Ja wpisałem komputer.
Dobrze, dobrze.
Ja wpisałem
L telefon.
Ajajaj. Ej, no w sumie komputer mógłby być.
Co?
Co by tu wpisać?
Ej, ale ja lecę.
Ej, dobra, ale... Dobra, teraz mi idzie słabo w tej rundzie.
Samo to samo Minoxa.
W sensie w tej gierce całej. Tym razem chyba nie wygram. Tutaj w ogóle Minox, jaka przewaga potężna. Dobra, to pytanie było i teraz yy, chyba odpadamy, chyba odpadamy w tym momencie.
No to jest szary. Co za szary?
No i co? I tutaj już, <laughs> no niestety odpadliśmy. Co jest? Przecież
Nie.
Ja nie odpadłem.
jakim cudem?
Jak on żyje? Co jest?
Jakim cudem? On <laughs> żyje, jakim cudem to się stało? Dobra, to on jeszcze rywalizuje. <laughs> No, dobra, lecimy dalej.
Nie, nie, nie zadziałało mi ród.
Ej, dobra, chyba wygram, chyba wygram.
Bo to trzeba pisać po angielsku. To jest ten błąd, który ja zrobiłem wcześniej. Bo wpisałem po polsku.
No napisałem po
I o, o,
No i odpadłeś.
angielsku.
o,
Dobrze.
O, no i wygrał teraz, więc Minox, gratulujemy teraz wygranej. No i kolejna runda, w takim razie dobra, y, uwaga, y, i teraz, <laughs> tak, dajmy sobie, nie wiem. Y, dajmy sobie tutaj, y, nie wiem. No nie!
No nie, nie zdążyłem wpisać, najgorzej.
To jest tak pencil.
Ja już miałem wpisywać, no nie, nie zdążyłem, dobra, trudno.
Dobra.
Y, lecimy dalej. Y, co możemy znaleźć na drodze?
Dlaczego pieniędzy nie
Y, co
A co
można znaleźć?
możemy znaleźć na drodze?
auta?
Ale mi teraz idzie słabo w ogóle.
Aut! No auta!
Jaka... No wiem, ale ja jakby ja staram się samemu tutaj, jakby nie chcę wpisywać tych odpowiedzi, które zauważam kogoś innego już wcześniej, nie? Co możemy znaleźć w plecaku? Dobra. Już wcześniej było podobne pytanie i myślę, że to mi tutaj...
Nice, dobrze napisałem.
Tak jest, dobra, tutaj dosyć fajnie mi tutaj poszło teraz.
Nie.
Trzeci, dlaczego jesteś nade mną?
Okej.
Nie pozwalam.
Pisałem pencil case i mi nie
Ej, ale schodki są, ale
Ja,
zadziałało, nie?
schodki.
Dobra, w ogóle, no schodki, właśnie też to zauważyłem, że tak się ułożyło.
No nie, tak, no nie, jak się pisze pencil?
Dobra, cyk, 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 szybko.
Jak się pencil?
Dobra, jest. Ale chyba pencil. Tak jest, pencil ma więcej liter, więc zepsułem to, ale obstawiam, że właśnie większość osób napisze pencil, więc stwierdziłem, że napiszę crayon, ale to był chyba błąd, znaczy no na pewno.
S E!
No i Sans niestety znowu odpadł. Na razie w sumie każdy miał wina oprócz Sansa.
Ja mam, mam to, mam to gdzieś po polsku.
Ej, dobra, yy...
Ja chcę po polsku.
szybko, szybko, szybko. Dobra, udało mi się w ostatniej chwili, w ostatniej chwili, dobra.
Niech mi pytania tłumaczy.
W ogóle tutaj już się pytania lekko powtarzają.
Jak weźmiemy inny poziom trudności, to wtedy będą inne pytania.
Dajemy sobie to, proszę bardzo. Yy, no i na razie tutaj idziemy, idziemy do góry coraz bardziej.
To może każda normala trzeci.
Yy, nie wiem, czy to będzie uznane.
Trzeci.
Y, Ja na koniec powiem, że dam.
Nie wiem, czy to będzie, nie wiem, czy to będzie uznane jako zwierzę. No ja i tak myślałem, że to nie będzie uznane jako zwierzę, bo to jest w sumie, yy, <laughs> no, yy, wymyślona postać. Ale chciałem spróbować, no i niestety, niestety.
Kurde, źle napisałem.
W takim razie dobra, no zobaczymy.
Jestem hakerem, nie?
Tutaj mamy wielki finał znowu, wielki finał.
Johna
Tutaj Speedy już tonie, już, już, już woda jest aż po kolana, więc zobaczymy, może tutaj jeszcze mu się uda to wygrać.
Jestem inspirowany.
I uwaga, yy, no udało mu się jakoś.
Czuję się mi bardzo miło, że ja
No w takim razie gratulujemy wygranej. Dobra, słuchajcie, teraz zmieniliśmy trudność na
Mało, bo
Kurde.
trudniejszą, także teraz już będzie inaczej. Yy, nie, dobra, cyk.
nie wiem, jak się pisze i lokes tam.
Dobra, jest, udało mi się.
Nice.
Dobra, nie wiem jak to napisać, nie? Ale dobra, chyba to będzie tak zaliczone. Tak jest.
Prawda mogłem napisać.
Właśnie ja to teraz miałem napisać i udało mi się, dobra.
Normalnie, przewidzuję trzeci zrobię.
Nie no nie! Nie zaliczyło mi. Przecież napisałem Pepsi i nie zaliczyło.
A co?
Yy,
Dobra. Nie! Nie zaliczyło mi.
Nie, nie wiem, jak się pisze narty.
Ona
Dajmy sobie coś takiego, nie wiem. Nie wiem, czy to mi... Tak jest! Dobra. Zaliczona odpowiedź, bardzo fajnie. I teraz uwaga, ostatnia sekunda i tutaj tylko ja odpowiedziałem i już tutaj widzowie się topią, ale tutaj jeszcze Minox walczy.
Ja wiem. Trzeci, nie kończymy odcinka.
Yy, dobra, to jest yy, łatwe akurat. Yy, myślę, że no, ta sama odpowiedź u Minoxa.
Ja nie mogę dostać takiej dużej hańby, bo nie znam języka angielskiego.
No i wygrałem, słuchajcie, bo tutaj Minox odpadł, więc dobra, udało mi się znowu wygrać.
brawo.
A więc to już, słuchajcie, była ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku, a więc słuchajcie, e, tutaj podsumujmy sobie wszystkie e, punkty, e, kto ile miał tych punktów, więc słuchajcie, ciekawa sytuacja wyszła taka, ponieważ ja oraz Speedy mieliśmy po trzy punkty we dwójkę, także tutaj e, we dwójkę e, pierwsze miejsce mamy, także tutaj ex aequo, drugie miejsce Minox z dwoma punktami, no i ostatnie miejsce, czyli trzecie, e, Sansi Boy z wynikiem zero, także tutaj gratulujemy, każdy w sumie znalazł się na podium. E, a więc słuchajcie, na dzisiejszym odcinku to już było na tyle, także jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod filmem. No i pamiętajcie, że jeśli chcecie wziąć udział w kolejnym Filmie z moimi widzami, no to wbijajcie na Discorda, do którego macie link w opisie. A więc w dzisiejszym odcinku to już było na tyle, więc trzymajcie się, no i cześć!